Jesteśmy zatankowani do pełna i ruszamy dzisiaj na podbój 30 hektarów w dwóch kawałkach. Zobaczymy na koniec vloga, ile spalił Claas, jakie wyjdzie spalanie, bo nie do końca wierzę w to, co pokazuje komputer. Komputer pokazuje 5, 5,5 litra, czy nawet czasami poniżej 5. No nie wiem, no te 5,5 litra to jeszcze w miarę bym w stanie był uwierzyć, ale jak poniżej 5 schodzi, to no nie wiem, nie wiem. Dlatego ruszamy. Trzeba przygotować pola pod rzepak, te dwa. I o. I zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało, jak to nam pójdzie. Zobaczymy, jak będzie wyglądała praca przy, nie wiem, 15 na godzinę. A, miałem sprawdzić jeszcze powietrze w kołach, tego nie zrobiłem. Aj, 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 no nic. Już wyjechałem. Już ketchup po frytkach. Później mamy zapraszanie Macia, więc nie chcę marnować czasu na zawracanie. No najwyżej troszkę będzie mną tam trzęsło bardziej na polu. Wstawiliśmy przed chwilą szybę do Fendta, więc tato już z szybą, z drzwiami będzie mógł jeździć z gnojowicą. No i co? Działamy. Dzisiaj talerzowanie, jutro kreda i prawdopodobnie pierwsze nawozy. Pierwsze nawozy, mówię tutaj o podrzepach, tak? Potas i fosfor. A w czwartek, piątek może już coś zaczniemy siać. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie ruszamy na pole, gdzieś tam zrobię sobie, zaznaczę linię i widzimy się na polu. Miałem zrobić tylko linię sobie przygotować i znowu się z wami zobaczyć, <laughs> ale to jeden telefon, to drugi, to coś tutaj się obejrzało na YouTubie. No i wyszło, że zrobiliśmy już prawie 8,5 hektara. No zrobiliśmy 8,5 hektara. Bo gdzieś dopiero włączyłem liczenie po jednym przejeździe. Na chwilę obecną jesteśmy na kawałku 20-hektarowym po pszenicy. Jest sucho, jak widać. Nie aż tak, tak jak na poprzednim vlogu widzieliście tam, gdzie już samosiewy zdążyły trochę wyciągnąć tej wody.
Nie wiem, o co chodzi też, bo czas ta nawigacja na razie jest ok, ale ona coś tam piszczy trochę. Nie wiem, może jakiś błąd czy coś. Działa perfekto. Naprawdę, działa super. Działa super. Fajnie tą linię łapie, nie ma problemu, że gdzieś tam to przeskakuje. Lepiej to działa niż na przykład w tym fabrycznym wydaniu Fendta. Lepiej, tak, zdecydowanie. No dzisiaj mogę już trochę więcej powiedzieć, bo wczoraj te dwa małe kawałki, które widzieliście w poprzednim vlogu, no to tak, jeśli chodzi, słuchajcie, o komfort, no te powietrze, no muszę jeszcze sprawdzić, jak z tym powietrzem, co tam jest, bo może być, że tam jest nabite, wiecie, z dwa bary i to robi różnicę, ale no nie jest aż tak komfortowo, można powiedzieć, jak w Fendzie. Tam jednak ładnie się to amortyzuje, ale nie jest źle. Mimo wszystko nie jest źle. Spalanie póki co 4,4 litra, to oczywiście sobie sprawdzimy. Jak to wygląda. Czekajcie, to teraz leci w moją stronę ten kurz, więc nie będę otwierał. Otworzymy sobie, jak się zawrócimy. Fajnie to wszystko. Nie mam ustawionego jeszcze tego CMS-a. Dobrze mówię CMS? Tak, CSM. No nie mam zaprogramowanych uwroci, tak? Tutaj. To dlatego, że nie <laughs> ogarniam, jak to zrobić, bo w Fendzie to się da zrobić, edytować po prostu, gdzie to jest, słuchajcie. Można wejść w Fendzie na przykład tak zrobić, tak? Sekwencję, bo tu sobie można to zmienić, a tutaj nie wiem, jak to zmienić. Nie wiem, muszę podpytać znajomego. Chyba że ktoś z was wie, to dajcie znać w komentarzu. Muszę po prostu w instrukcji albo przeczytać, albo zapytać znajomego. Bo po prostu w Fendzie inaczej to trochę wyglądało i no, powinienem pojechać tam, żeby co drugi przejazd złapać, ale to złapiemy sobie. O, proszę bardzo. I znowu bardzo fajnie to wskakuje. Nawigacja, tak jak mówiłem, jak najbardziej na plus. No i co, pracujemy. No, aktualnie 13 na godzinę ustawiłem, ale przez cały czas miałem 12,5. Fajne jest to, Porównanie do Fenda. Będę mówił w porównaniu do Fenda. Jeżeli w Fendzie chcesz zmienić tempomat albo ustalić, jaka prędkość będzie na tempomacie, przynajmniej na tym, który my mamy, czyli tych SCR-ach, tak? Nie łanach, to musicie wejść w menu i wyregulować, wpisać, jaką chcecie mieć prędkość, tak? Ewentualnie możecie zrobić to tak, że po prostu nie wybieracie żadnego z tempomatów i ustalacie tempomat do tej prędkości, którą akurat macie. Tutaj to jest fajne, bo robimy sobie tak i nam tempomat redukuje się o 1. Jeżeli gdzieś, wiecie, przy miedzy czy coś, nie musimy regulować sobie tego gazu nogą albo gdzieś przy słupie, tylko możemy sobie ładnie zwolnić, nie? I później jak już skoczymy, to proszę bardzo, wracamy do 13. To jest spoko. No i tak jak jeszcze wracając do tych uwroci, tu nie jest też to taki problem, dzisiaj nie ma ich zaprogramowanych, bo wszystko jest w jednym miejscu. Ja sobie podnoszę tutaj i tutaj, tymi dwoma palcami i wszystko mam ogarnięte. 14 hektarów za nami. A ja ostatnio, słuchajcie, wpadłem na taki pomysł, żeby deczko urozmaicić te vlogi, to może w każdym vlogu będę poruszał jeden z tematów, które wy poruszycie w komentarzach. Co byście chcieli gdzieś tam, nie wiem, moją opinię jakąś poznać czy coś, to postaram się spod każdego vlogu, z komentarzy wybrać jeden z najciekawszych tematów i gdzieś tam sobie w każdym vlogu będziemy mieli taki moment gdzieś tam rozmowy, można powiedzieć. Więc jeżeli macie jakieś pytania czy coś, jakieś tematy, to dawajcie śmiało w komentarzach. My tymczasem dalej lecimy z uprawą. <coughs> Wielki plus to ten chłodzony schowek.
Naprawdę fajnie chłodzi. Mogłem nawet wziąć sobie coś bardziej wyskokowego na taki areał, bo i tak tam mi przecież zejdzie. Zostało nam jakieś jeszcze 5 hektarów, tylko że więcej kręcenia się będzie po prostu. A, i już wiem, o co chodziło z tym piszczeniem. Zadzwoniłem do znajomego i mi wszystko wytłumaczył. Te kółeczko, które tutaj się wyświetla, nie wiem, czy widzicie, przekreślone, to po prostu pokazuje, że gdzieś tam zachodzi jeden obszar podwaja się po prostu w pewnym miejscach obszar, który jest już zrobiony. O, widzicie, jest z prawej strony, nie wiem, może 2 cm nakładki i się to nam wyświetla. I po prostu... O, tam jakiś kamyk mamy. Pod spodem był. I po prostu piszczy nam wtedy, ostrzega jakby, że no gdzieś tam wjechaliśmy może na uprawioną już część pola. Po prostu wystarczyło to wyłączyć. To dalej się wyświetla, ale nie ma sygnału dźwiękowego. Gdzieś to tu nam... Gdzieś to tu było, ale bo ten paker wbił ten kamień, więc będziemy musieli wyjść i go wziąć ręcznie. Nie jest to chyba jakaś wielka sztuka. Oj. Dobrze jest czasami wyjść jednak i wyprostować nogi. No i też nie jest taki jakiś jeden z mniejszych. Słuchajcie, to pójdzie czy nie pójdzie? Nie, chyba zablokowane jest. Co my tu mamy? Oj, oj, oj. Nie jest jakiś mały. Ale nie takie się wrzucało. Dobrze, trochę siłowni, trochę o nogi można rozprostować. No, już większą część, no tylko, że mamy tą najfajniejszą część pola, największą, najbardziej obszarową. Zrobioną teraz trochę taki mniejszy kawałek, bardziej kręty, ale to też pójdzie szybko, a później przejeżdżamy na pole po jęczmieniu, zobaczymy, ile tam jest po talerzówce samosiewów. Już wyszliśmy, no to jak widzicie już te talerze, nie? Już takie troszkę zjechane, nie? Ale jeszcze pochodzą. Jeszcze trochę pochodzą, chociaż nie wiem czy... Nie, tył praktycznie jest identycznie. Bo czasami jest tak, że no niektórzy mówią, a bo tył się wolniej zużywa, ale tutaj widzę, że to jest mniej więcej identycznie. Proszę bardzo, jak na suchej ziemi, no bo jest sucho, tu nie ma co się oszukiwać. Jak na suchej ziemi się nam wyczyścił pięknie paker. On był miejscami zaklejony, ale to niczym nie przeszkadzało. O, tutaj nam coś musiało wpaść i wygięło trochę skrobak. Ale to... O, tam jest troszkę zaklejony, to fakt. Jeśli będzie trzeba. Na razie nie jest to przeszkoda żadna, więc... A chociaż pójdę po młotek i podegnę z powrotem, to... Wiecie co, tak patrząc na naprawdę te możliwości, jakie przy tej mocy daje Claas, no bo ten uciąg jeszcze jakby dać z przodu nie łyżkę do kamieni, tylko obciążnik taki, wiecie, z 1,5 tony, czy nawet ten tonowy, który mamy, to się zastanawiamy, czy nie dać go do beczki też spróbować, wiecie, tam jest dopiero wyzwanie. Tylko no ta prędkość robi problem, bo na pusto z beczką można wracać, wiecie, na pełną parą fendem. Na pełno to i te 45 by wystarczyło. Proszę bardzo, najlepsze narzędzie, nie? Jeśli chodzi o głębokość, no to... No co nam tutaj? 10 cm, o, już dalej jest dosyć twardo. No, 10 cm, może gdzieś tak to wygląda. Jak to jest zrobione, no mi się wydaje, że fajnie to wygląda. Macie zresztą porównanie między tym, jak tutaj to wygląda, a jak wygląda na poprzeczniaku, czyż nie? Na drugim polu jest już raz uprawiane tą talerzówką i tutaj nie jest tak równo. I też jest sucho, bardziej sucho. Ziemia leży goła już prawie półtora miesiąca. Nie no, półtora miesiąca leży goła. Dokładnie półtora miesiąca. No tutaj jest akurat samosiewów nie ma dużo w porównaniu do tego, co było na wcześniejszym vlogu. Może dlatego, że tutaj to była hybryda, ona lepiej się muciła, nie wiem, może, pewności nie mam. Tutaj trochę mi dłużej zeszło, bo ojej, to się kurzy jak cholera. Dłużej mi zeszło tutaj, bo gdyż sporo kamieni musiałem pozbierać. Może ze trzy te moje, wiecie, te łyżki do kamieni.
O, i zobaczcie. Pod górkę delikatnie skacze ten nasz Claas. No może trochę brakuje dociążenia. No albo to ciśnienie, nie? Zobaczymy, jak on będzie się zachowywał przy kolejnych uprawkach. To trochę już to ciśnienie podreguluję. Ale teraz akurat jeździmy 14 na godzinę, bo już trzeba przyspieszyć temat. Bo już 17, dzisiaj mam trening. No chciałbym się wyrobić, bo przez te żniwa to 2 tygodnie sobie odpuściłem. I powiem wam, że mamy na liczniku już 30 hektarów i średnia spalania to jest 4,4 litra. Ale widzę, że mamy pół zbiornika spalonego, więc wydaje mi się, że te 4,4 to na pewno nie wyjdzie. No fakt, że tu mamy 14 km na te pole, więc parę litrów spali też na dojazd, tak? No ale nie jakoś wiele. Się kurzy tak niesamowicie, że tutaj na przykład nie opuściłem, jechałem, bo tam widzicie, jechałem i tak myślę, się przytrzymałem, a kurde, ja mam podniesiony wózek, opuszczony wózek, czyli po prostu przód coś tam trochę skrobał, a reszta nie. No przy 14 na godzinę na równej części pola mamy 1300 obrotów, więc również niedużo. Potalerzowane, więc uciekamy, lecimy na gospodarstwo, tankujemy i będziemy wiedzieli, ile zrobiliśmy. Obszar roboczy, jaki zrobiliśmy, to jest 31,7 hektara. Wiadomo, poprzeczniaki dają dodatkowy obszar. Gdzieś tam w tym dole, jak widzieliście, to tam na tym polu, to tam przejechałem z 2 razy po tym samym, to tam zawsze zarasta od dołu. No i tam kawałek duży poprzeczniaki, więc po prostu trochę doszło. I zobaczymy, ile to wyjdzie. Dobra. Sprawdzamy.
I zobaczymy. Mieliśmy mniej więcej połowę zbiornika, 32,5 hektara zrobione. Wiadomo, że tam było tych 30,5 hektara, czy tam, no 30,5 hektara gdzieś. A reszta to wiecie, jakieś poprzeczniaki czy podwójne przejazdy. Ale liczymy tak, jakby to było 30, a nie 32. Więc zaraz zobaczymy. No 60 litrów, a tam mocno wskazówka się nie podniosła. Zgodnie z prawdą to powinno być ile? Jak było, mieliśmy średnie spalanie 4,5 litra, no to jakieś tam 140, 150 litrów z przejazdami na pole. Gdzieś myślę, że powinniśmy spalić. Zgodnie z komputerem. A będzie więcej, ja też jestem przekonany, że to będzie więcej. Nie wiem, wyjdzie może koło szóstki razem z przejazdami, nie? Czyli takie jakieś 180 litrów. Może lepiej nawet. Zaraz się okaże. Bo no to taki za niski wydaje mi się wynik, ale zaraz zobaczymy. 130 litrów i kurde, tam aż tak pod czubek podchodzi pomału. Ja jak lałem ostatnio, znaczy lałem do pełna, no to tak jeszcze dobiłem 2 litry, to i to teraz dobijemy, żeby nie było. No ale już jest 140, 145, 150, 156, 158, 160. No i już te 4,5 mityczne. O! Dobra. Mamy 166, 167 litrów. Więc jak to wychodzi? Wejdźmy sobie do środeczka. Jak to wychodzi, słuchajcie. Teraz sobie policzymy, skoro zrobiliśmy 167, dajmy na to, tak? 167, zrobiliśmy 30,5 hektara tak fachowo, że tyle było po prostu. 5 i 47, no 5,5 litra dokładnie na hektar z przejazdami. 14 km w jedną stronę i 14 km w drugą stronę, plus między polami, nie wiem, 1,5 km do 2 km.
To w sumie nie jest zły wynik. To nie jest zły wynik. A gdybyśmy to teraz podzielili, te 167 przez 30, a nie, tu jest 31,7, tylko że ja później zacząłem, nie no dobrze, że 30, a później zacząłem liczenie hektarów, czyli gdzieś 32 hektary tutaj mamy, to wychodzi 5,2, więc mimo wszystko to nie jest blisko tego, co tu nam pokazało, bo tu jest 4,5, tak, a faktycznie jest 5,2, jeżeli policzymy, no tylko że to jeszcze dojazdy te, ale mimo wszystko 5,5, licząc już z dojazdami, to jest naprawdę bardzo dobry wynik. Kurde. No, 800 to pokazywała chyba 5,5 czy 6 tylko samej pracy na polu, a wiadomo, że później trzeba doliczyć jeszcze, tak jak mówię, te dojazdy czy jakieś przestoje. Także nie jest źle. Nie jest źle, ale tak jak mówiłem, spalanie widać jest niższe. Jakby moc ma do uciągu, do pracy bardziej chętny jest niż 800, ale no komfort jest troszkę niższy i to idzie jak najbardziej zauważyć.